I zobaczcie to. I to sobie jeździ normalnie po drodze. Widać, że gość wie, jak się napierdziela po winklach, ale też wie, jak to boli czasem. Z przodu nie ma świateł. Z tyłu ma tylko takie dwa minimalistyczne kierunkowskazy. No po prostu fajnie to wygląda. Dużo karbonu. No owiewki trochę bolą na trytytkach, tak jak lubię. Zobaczcie, z przodu nie ma kierunków i nie ma świateł, ale ma za to numer startowy. Czarny na żółtym tle, jak to kiedyś w klasie królewskiej miały stare 500 na dwusuwie. No tu już mamy Hondzinę piękną. A tu mój przy śmietniku. A poza tym przepiękny krajobraz wokoło. Tutaj jest przełęcz do Francji, taka przejezdna dla ciężarówek, ale na niej po prostu się pięknie dogina. To jest najszybsza chyba przełęcz, jaką znam w Alpach. Trzymajcie się.